Witam. Idziemy na paznokcie. Zrobiłam tylko szybki outfit check. Idziemy na paznokcie i na zakupy na obóz, bo nie mam dalej połowy rzeczy. Chociaż paczka mi doszła od sklepu, więc... No ciukutku. Też chcesz fit check? No chodź. No jagódko. Ja też miałam. Sukienka, białe butki i czapka z daszkiem. W każdym wypadku uciekamy na paznokcie. Muszę zrobić jakieś klasyki. To są przed. A potem wam pokażę po. A teraz biegnę na autobus. Mimo że byłam u innej pani. To jest piękne. Ja już je miałam, ale to są takie neutralne, bo one są takie kremowo, troszeczkę brązowe. I mi na tym zależało, bo ja nie chciałam super kremowych, a to są trochę brązowe. Chciałam też jakiś wzorek, więc taki czarny. O. <laughs> Eee, jakiś neutralny, jakiś wzorek, więc taki czarno-biały. No bo jak nie wiem, który strój wybiorę, to czarny i biały pasują. So yeah. Są piękne! Jakby ja się nie spodziewam, że pomysłem będą różowo-czerwone stroje na obóz i nie przewidziałam tego. I moje paznokcie zresztą nie były zielone. Ja je miałam w planach zostawić jeszcze na te półtora tygodnia. Ale no i potem zobaczyłam różowo-czerwone i miałam takie <laughs> dlaczego? Ale co zrobić? Trzeba być odpowiedzialnym. Um, zapłacić za niepoczekanie na informację. No i mam. Więc I'm happy. Teraz idziemy chyba jeść. Jest tak gorąco, że ja nie wiem, czy ja chcę jeść. Ale w sumie ja nie wiem, ile mi zajmie w tych galeriach. A nie chce mi się w galerii jeść. A tutaj mam Soleim. Chociaż coś pożywniejszego i na pewno zdrowszego zjem. Mimo że biorę frytki, a nie ryż, ale może od razu wezmę ryż, żeby się jeszcze bardziej napchać. Ale ciekawie. No, więc chyba idziemy jeść. I jest, byłam już w Half Price, kupiłam różowy top. Mimo że mam jeden w Sinsaju, ale ja nie wiem, jak on będzie leżał. I wzięłam trzy rzeczy. Dwie takie topy mam. Dosłownie czarny ten sam, tylko wzięłam rozmiar większy. I niebieski właśnie M K. I nie luźne, ale jeszcze nie wiem, bo to jest L K, a ja raczej mam M K. No, choć to zależy od rozmiarówki. Jakby napisali jakby rozmiarówkę, czy to jest trzydzieści osiem, czy czterdzieści, czy trzydzieści sześć, trzydzieści sześć. To bym jakoś się odnalazła, ale piszą L K, więc weźmiemy do przymierzenia. I potrzebuję jeszcze takich czarnych, krótkich spodni z dziurą. Mam zwykłe czarne spodnie, nie mam takich z dziurami, bo ja jakby Nie jestem typem człowieka. O, inne takie proste koszulki. U, sztywne. I to jest dosłownie sztywne. Może wezmę dla przymieru. W takich rozmiarówkach właśnie nigdy nie wiem, czy M K czy L K. Ale kupimy oba, o ile znajdę. I jeżeli nie ma w czarnym, to ja nie chcę reszty. Dobra, znalazłam M K. Boję się. No, nie ma. Dobra, sprawdzimy M-eczkę. Znalazłam inne beżowe spodnie. I to już wezmę rozmiarówkę. Luźne. I jest też taki brudny jeans. To będzie za duże. To jest trzydzieści osiem i on będzie dla mnie za duży? Ja pierdzielę. Jakie dziwne rozmiarówki. O, wziąłem trzydzieści sześć i dalej sądzę, że to będzie za duże. Nie mam rzeczy. Czuję się teraz bogato. A ja nie mam pieniędzy. Dzisiaj autentycznie byłam na paznokciach. O, są shorty. Zobaczmy za ile. jedenaście złotych. Teraz jak to zrobić? U, myślę o tych bluzach, bo są krótkie. O ile nie są ocieplane. Oczywiście, że są ocieplane. Ej, mam czerwony znowu. Bo mój się okazał brudny, w sensie dziurawy. I czy to... Czuję się, jakbym kupowała połowę sklepu i w sumie części jest to prawda. O, dobra, te shorty. Sprawdzimy M-kę. I wezmę też L-kę. O, idealnie. Jest uszysty. Teraz idę to przymierzyć. To jest ten top i on jest troszeczkę luźniejszy, ale właśnie taki chcę jeden, bo on będzie do spania. To jest M K, to jest L K, więc M K dobrze leży. To są te luźne spodnie i one jednak nie są aż tak luźne, jak sądziłam, ale tu, gdyby nie to, nie mam tyle miejsca. Trochę mi to nie pasuje. Więc sprawdzamy te i te spodnie i miejmy, trzymamy kciuki, żeby jaki były git. Ta koszulka się okazała przyciasna. Zostały mi jeszcze shorty do sprawdzenia i jeszcze tak czerwona koszulka. Ona naprawdę wygląda na pomarańczowo bardziej niż czerwono. Teraz się boję, że to też jest opcja. Dobra, pozostałe parę trzeba sprawdzić. Jednak trzydzieści osiem byłoby dobre, a wzięłam tylko trzydzieści sześć. Niedobne. A, ale w sumie są ładne, ale są ciężkie. Jakbym miała w tym tańczyć, to bym chyba umarła. O Jezu, jakie one są głębokie. No, ale w sumie trochę ważą. Odpadają. Pas. W ogóle ja je chyba mam w domu jako szare i czarne.
Idealne. Dosłownie, jakby to nawet nie jest tak, a ma tu specjalną dodatkową gumkę i one mi nie spadają. Trochę przydługie, ale no czego ja się spodziewam? sześćdziesiąt trzy? cztery? Więc jakby cudów się nie spodziewam, ale no będę w butach, więc ja. Troszeczkę cena przeraża, bo kosztują w sumie nie aż tak źle, siedem dych. Ale gdybym wiedziała, że te będą dobre, a ja mam identyczne czarne, szare, a one są, to, to nie są te szare czarnym, są bardzo podobne. Czarne i szare mają też kremowe, tylko że jak ja je chciałam kupić, w sensie beżowe, to były niedostępne. Jest git. Kasia S. Podejdź mi się naprawdę wydaje, że to jest czerwony, ale tym bardziej na to patrzę w obiektywie, tym bardziej widzę pomarańczowy. Dobra. Nienawidzę być na cienkim budżecie. Od dziadka mi pewnie. Poproszę dziadka o stówę. I będzie git. Powiem, że to na wyjazd. Będzie mnie kochał. Raczej powinien. Okej, wydałam mniej niż było w planach. And I'm shocked. Ale koniec końców nie kupiłam jednej rzeczy i się boję, że jej nie znajdę w domu. Ale to po prostu autentycznie ukradnę mojemu bratu. Albo wrócę wieczorem, bo muszę iść odebrać paczkę, tak czy siak i tak czy siak. Więc teraz nie wiem, czy iść. Idę po buty? Nie, idę do Pepco sprawdzić, czy są na te takie biustonosze, co się przykleja te kawałki, bo widziałam je w H and M, ale za sześć dych. Buty są najdroższe. E, w sensie najgorsze do kupienia. Żeby trafić z rozmiarówką. To jest zabawa. Oh wait. Widzę czarne trąby. O. Ale glanów tu nie znajdę. Dobrze, że muszę tak czy siak jechać do innego sklepu i tak czy siak. Poszła mi torba. Więc poszłam do Media Expert, Media Markt, tak czy siak musiałam i tak czy siak musiałam, bo musiałam tę butelkę z filtrem. Ale niestety nie udało mi się przejąć w kolorze jest taka niebieskawa. Więc no, <laughs> ale musiałam torbę drugą, bo buty e, musiałam gdzieś schować. Tak to wszystko zmieściłam do torby. Teraz uciekamy odebrać moją paczkę.
I miejmy nadzieję, że spodnie z dziurami to nie musiało być spodnie z dziurami. A jak nie, to dorobię. Na obozie. To będzie bardzo dziwne. Ale no, co mam zrobić? W każdym wypadku jeszcze po paczkę i po jeszcze jedne buty. Więc haha. Odebrana Sinsaya, ale wow, jaka jest czerwona jestem. Jezu, na tym dworze. Niech już pada. O, paczka odebrana i jeszcze kupiłam sobie czapkę czarną. Bo napisali na stronie, w sensie przy propozycjach, że możemy mieć czapkę. Ja w sumie żadnej takiej czarnej nie mam, więc już mam. dziesięć złotych kosztowała, więc uznałam, że biorąc pod uwagę, ile już dzisiaj wydałam, to dziesięć złotych mnie nie zbawi. Teraz po buty. Błagajmy o to, żeby były w moim rozmiarze, bo nie będę mieć glanów. Ja pierdzielę, ja dosłownie kupię po to, żeby zwrócić. To nawet nie jest żart. No dobra. I wróciliśmy do Deichmanna. Ale tu jest większy wybór, przynajmniej ostatnio był. Więc teraz trzymajmy kciuki za to. O, są. Okej. O, są jakieś promocje. Okej. Okay. Znajdę. O, jest jakieś trzydzieści osiem. To jest trzydzieści osiem? U, nawet jest trzydzieści osiem postawione. Takie. Dobra. W sumie te mi się najbardziej podobają. Proszę, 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 proszę. Oczywiście, że za duże. Gdziekolwiek w czarnych jest trzydzieści siedem. To trzeba teraz trzymać kciuki za trzydzieści sześć. Czy będzie dobrze? trzydzieści osiem jest sporo za duże, nie mało, więc trzydzieści sześć jest nie ma. W stanie tego włożyć, bo jestem tu. Zostało mi w sumie tak mało. Ktoś wie, jak to się powinno zakładać. Wiecie, co jest śmieszne? Ja się namęczyłam, one są dobre. Dosłownie są perfekt. Jestem tu. No, są perfekte. Czy tu jest lusterko? Dosłownie. Są perfekcyjne. Nie dotykają jakby wytyfy.
Naprawdę tak to działa? O nie. To jest dziwne. Dobra, posprawdzam inne trzydziestki. Może zaraz nie ma innych w ogóle. Ja pierdzielę, ale się glanęło.